Podbeskidzie! Gola, gola, gola!
No coś pięknego, naprawdę.
Jeszcze tak, ale możemy drugi raz.
Już się witaliśmy, ale chciałeś do kamery.
Nie zauważyć na razie, czy...
Czego nie chciałeś zauważyć? Pokaż.
Ja mówię, że miałem tego nie zauważyć, miało być zasłonięte?
Tak, ale możesz pokazać kibicom, odsłonić. Miało być, że wiesz, że jak ściągniesz koszulkę, znaczy przed meczem dopiero się będziesz przebierał.
Mhm. To za szybko zobaczyłem.
No, widzisz. Dobry research zrobiliśmy, czy coś się nie zgadza?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak? No to git.
CJ się
Co to jest?
Słuchaj, z tobą...
Co to za niespodzianka?
Słuchaj, z tobą był największy problem, Mati. Bo musiałem pisać do ziomka z Konina, żeby coś wysłał, bo nic nie było w internecie, ani nie mieliśmy kontaktu do nikogo z rodziny.
To jest masakra, to jest takie... Jeszcze w gimnazjum pamiętam kiedyś mi...
Polo się pytał, dlaczego nie ma z Madrytu.
No to już nie do mnie pytanie.
No jak nie do mnie? Ty robiłeś.
Ja zdjęcia robiłem? Nie. No ja No ja
przyklejałeś. Więc miałeś tutaj recenzować. Madryt ma być. Mówisz polo?
Nie pykło.
Polo i kojarzysz co? Madryt.
Od razu.
Siemano.
Cześć piękny.
Dobrze, że piękny, a nie ładny. Siemano. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Co jest? Ty! Skąd jest to wzięte? Skarpetki nieumyte, ty. Skąd wy to wzięliście?
Ja nie miałem wtedy. I nie mieli mi jakiego dać.
No to widzisz, mamy znajomość.
Nie no, normalnie zdjęcie robię i wysyłam.
Mam nadzieję, że dzisiaj Jakub Bieroński strzeli bramkę, bo to jest syn mojego kolegi i mam nadzieję, że mu to dzisiaj wyjdzie.
Biedroński, on ma z krokietami czy co? Jo! Co jest z tobą? Co tu się stało?
Wyglądam lepiej niż ty teraz.
No. Przynajmniej masz więcej mięsa.
Cześć młody, czy to jesteś tym młodym od Podbeskidzie Gola? Tak?
Tak, tak.
<laughs>
Podbeskidzie! Gola, gola, gola!
No coś pięknego, naprawdę.
Zobaczcie, jak się powinno pracować, patrzcie na wariatów.
A, no właśnie. Mogłoby tak bardzo dobry pomysł.
Boni, zobacz, co ma za koszulkę.
Nie?
Odsuń.
Ej.
Jest okej?
Jest.
Thank you.
Dzisiaj po prostu syn załatwił vouchery, bo po prostu ja jestem kibicem Podbeskidzia, no nie da się ukryć, no. Kozak w kozak odebrał vouchery.
A, no i super, czyli na akcji Toyota Patrol syn przyszedł, zabrał vouchery i dzisiaj widzimy pana na meczu.
Oczywiście.
No także kibice, widzicie akcję Toyota Patrol i potem widzimy takich wspaniałych kibiców, którzy chodzą na mecze.
Przed pole, Biero! Mati, Mati! Uciekaj! Gok, uciekaj!
To ostatni gwizdek arbitra w tym spotkaniu. Podbeskidzie remisuje dzisiaj z Odrą Opole.
At least, with the goalkeeper.